To jest jakiś facet, to to Stop, Stop, stop. 50 party, stop, party. Stop, udajmy, że jest jesteśmy w że jest Nie, nie, nie. Someone nie. Someone shooting, someone is shooting. Is shooting. Someone we shut the up. fuck up, niggers! Fucking team up, yeah, Fucking nie. Tak, nie. To jest jakiś facet, że jest jakiś facet, że jest jakiś facet. Stop, nie. Tak, nie. Fuck nie. nie. nie.

Halo <laughs> Ej, ale teraz mi się szkoda go zrobię, go Ty? Ja lutuję. To ja to ja to, to go, ja Go out somehow. Escape. Mm, we can try push him or something. Main hallway, main hallway! Hall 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 hall. Fuck, he's shooting Main hallway, main hallway. Zabiłem go <laughs>